Rozmawiamy dzisiaj z panią Elżbietą Malec, dyrektor ostrowskiego szpitala, dyrektor od pierwszego stycznia. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Jak w nowym miejscu, w nowej funkcji? Jak się pracuje?
Znaczy miejsce to w zasadzie dla mnie nie jest nowe, tylko może zmiana gabinetu. Ponieważ ja tu w tym szpitalu pracuję już czterdzieści lat, więc w kadrze zarządzającej od dwa tysiące siódmego roku tu w tym budynku, tylko w innym pokoju.
Mhm.
Natomiast miejsce w tej chwili już y, można powiedzieć, że dobrze, dlatego że jestem tak jakby otoczona ludźmi, z którymi pracowałam i czuję się tu bezpiecznie. Wiem, że kiedykolwiek y, nie będę miała jakiejś wiedzy, bo wiadomo, że dyrektorem się jest, ale trzeba mieć wokół ludzi bardzo zaufanych, przyjaznych, takich, którzy pomogą w każdej sytuacji. Więc tak naprawdę zarządzaniem już, z zarządzaniem mam jakby do czynienia od dwutysięcznego, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Cały czas jestem w kadrze zarządzającej, tylko moja kariera, tak jakby ścieżka kariery zawodowej szła naprawdę od y, początku, jakby od dołu pięłam się w górę. Szczerze mówiąc, nigdy nie planowałam, że mogę być oddziałową pielęgniarką po roku stażu pracy w szpitalu, że mogę być pielęgniarką naczelną po y, tym doświadczeniu jakby w oddziale noworodkowym. W ogóle to pracowałam w oddziale noworodkowym do dwa tysiące siódmego roku i mam bardzo dużo ludzi takich znajomych z twarzy. Czasami idę ulicą i jak ktoś mówi dzień dobry albo się uśmiecha, to mówię, bardzo długo tak myślałam, że a, to pewnie z oddziału noworodkowego, bo nie sposób jest zapamiętać wszystkich ludzi, ale ludzie cię pamiętają, jest się os- osobą publiczną wtedy, się odpowiada za siebie, prawda, jakim się jest i trzeba pamiętać zawsze, żeby być tą osobą jakby zawsze taką samą. I tu jakby te stanowiska y, nie wpłynęły na mnie, że ja tutaj jakby się zmieniłam, y, czy jestem inną osobą. Jestem tą samą, po prostu pełnię inną funkcję i mam inne zadania. Czuję się tu dobrze i mam nadzieję, że przez te pięć lat, bo mam podpisaną umowę z panem starostą na okres pięciu lat, wygrałam konkurs, no i cieszę się też z tego może powodu, że wygrałam ten konkurs, że nie jestem powołana, tylko że jestem z konkursu, bo jednak to jest bardzo ważne dla mnie, że no nikt nie może mi tego powiedzieć, że ja, a bo pracowałam, to tak tu zostałam. Nie, każdy miał równe szanse. Ludzie byli z różnych stron, przystąpili do tego konkursu z doświadczeniem, z różnym doświadczeniem. Niemniej jednak ja uważałam, że tu pracuję tyle lat, znam tu wszystkich, znam te słabe strony jakby tego szpitala i mocne, co można zrobić, co nie. Nie do końca, ale bardzo dużo miałam taką już wiedzę, więc czułam się tak jakby bezpiecznie. Niemniej jednak, gdybym nie wygrała tego konkursu, to nie byłabym jakby zawiedziona, bo wiedziałam, że po prostu próbuję, prawda? Gdybym nie spróbowała, Po tej swojej jakby, po tym swoim czteromiesięcznym doświadczeniu, kiedy pełniłam obowiązki, gdybym nie spróbowała stanąć do konkursu, na pewno żałowałabym tego.
A teraz ma Pani szczęście pracować w tym gabinecie.
Tak.
Czego mieszkańcy naszego miasta, naszego powiatu mogą oczekiwać? Czy będą jakieś zmiany, czy jak będzie wyglądała przyszłość szpitala?
Na pewno ja bardzo dużą wagę będę poświęcała żeby temu, żeby w naszym szpitalu pacjent czuł się bezpiecznie, żeby w miarę możliwości, bo wiadomo, że są trudne czasy i nie można spełnić wszystkich jakby wymogów chorych ludzi, ale to, żeby byli jakby otoczeni opieką, szczególnie ci ludzie starsi, ponieważ społeczeństwo się starzeje i oni bardzo potrzebują takiej opieki i zupełnie innej. I co mogę powiedzieć, że bardzo z wiekiem bardziej jakby, jakbym rozumiała tych ludzi starszych. Jak byłam młoda, to cieszyłam się, że pracuję w oddziale noworodkowym i, i, i że tam mogłam pracować, że to naprawdę miałam takie szczęście, nie, że, bo to jest wyjątkowy oddział.
Mhm.
Natomiast im starsza jestem, tym bardziej rozumiem ludzi starszych, ich potrzeby. Także tutaj na to zwrócę uwagę na pewno. Druga rzecz taka, no w tej chwili y, pewnie już y, mieszkańcy Ostrowi wiedzą, że oddziały, oddział chorób wewnętrznych i oddział kardiologiczny jakby mają swoich oddzielnych ordynatorów. Y, w oddziale chorób wewnętrznych ordynatorem została pani doktor Kuropatwa, zastępcą pani doktor Kukwa. Myślę, że to na korzyść tych oddziałów, dlatego że są mniejsze jakby, mniej osób objętych opieką, można bardziej dopilnować, zobaczyć wszystkie ich jakby, dojrzeć bardziej tych pacjentów, ich pacjentów, ich potrzeby.
Mhm.
Ja uważam, że to na korzyść, naprawdę. I y, może to jest, tak zawsze było, że był jeden ordynator na dwóch oddziałach, niemniej jednak ordynator oddziału kardiologii sam y, też wyszedł z taką inicjatywą, że należałoby te oddziały podzielić. To nie jest tak, że tu jest jakaś moja zasługa. To była tak jakby na prośbę załogi. Spotkanie było w lipcu ubiegłego roku. Ja byłam jakby, y, byłam na tym spotkaniu, uczestnikiem tego spotkania. Natomiast y, to się dokonało jakby przy mnie, prawda, bo już jestem tu jakby dyrektorem z dniem pierwszego stycznia, to co tak, tak pełniąco, także ta procedura trwała, jest w tej chwili właśnie już podział i myślę, że będzie dużo lepiej dla pacjentów.
Mhm. Wcześniej była Pani pełniącą obowiązki dyrektora przez cztery miesiące.
Bardzo bym chciała, żeby to...
Mhm. Czy jeszcze jakieś zmiany? Niepokoje społeczne wywołuje taka informacja, jest Pani w stanie ją może dzisiaj potwierdzić bądź nie, o prywatyzacji oddziału radiologii.
Znaczy,
Czy jest planowane?
znaczy, znaczy powiem tak, na pierwszym spotkaniu ze starostą i zarządem była mowa na temat Jakby nie prywatyzacji, tylko oddania w outsourcing zakładu rentgen, zakład radiologii.
Mhm.
Niemniej jednak została, jest jakby zmiana tej decyzji. Dlaczego? Dlatego, że zupełnie inaczej widzą jakby ludzie tu pracujący. Na przykład no, związki zawodowe również postrzegają to, że jest taka potrzeba jednak, żeby to nie było, żeby jednak zostało jakby własnością szpitala, bo no, że jest to jakby, obawiają się, że to jakby poszło w outsourcing, bardzo kojarzy sobie z prywatyzacją. Niemniej jednak aparatura nadal jest bardzo słaba, aparaty rentgenowskie są stare, zużyte i tak dalej. I tylko o to chodziło, żeby zabezpieczyć ciągłość tych badań diagnostycznych, żeby nie zdarzyło się tak, że w pewnym momencie nagle zostajemy bez aparatu rentgenowskiego i ci pacjenci muszą być wwożeni, no nie wiem ileś kilometrów oddalonych od szpitala ostrowskiego, że nagle zawisi w powietrzu kontrakt z Narodowym Funduszem, bo oni mają też swoje wymogi, że jednak musi być sprzęt, musi być dostępność do badań radiologicznych. Nie tylko, ale to jest bardzo ważna komórka, która właśnie robi bardzo wiele badań. Także tutaj dlatego ta sytuacja była taka, niemniej jednak zmieniłam zdanie. Jestem bardzo zaniepokojona, że ten sprzęt jest stary, ale mam nadzieję, że znajdą się jakieś fundusze, że w ogóle y, ktoś nam pomoże w tym, jeżeli zechcemy zakupić jakiś nowy sprzęt. No, sami też się staramy, przyglądamy się tym, tym wszystkim wydatkom, bardzo uszczuplamy w każdej komórce, przyglądamy się na, na wszystkie możliwe strony, co jest pilniejsze, na co możemy wydać, ale nie da się tak, że może być coś ważniejsze, coś mniej ważne. Ważne są sprawy te, które nam jakby gwarantują kontrakt z Narodowym Funduszem, ale bardzo ważne są sprawy również te, których wymaga jakby pacjent, czyli zwykłe łóżko, materac, koc. Te rzeczy też są bardzo ważne, bo bez tego jak, prawda? Więc tu trudno jest oddzielić. Sytuacja w szpitalu w ogóle jest trudna. Bardzo dużo liczymy na powiat, no bo jest założycielem i tak jakby w obowiązku, prawda? No ale powiat ile może pomaga. Zresztą jest, zawsze był przyjazny szpitalowi i ja to odczuwam też to samo. Mamy spotkania właśnie z Radą Społeczną. Ci właśnie członkowie Rady też są przyjaźni, deklarują się pomóc, przegłosować w każdej sytuacji, widzą taką potrzebę, no niemniej jak coś się chce od kogoś, to trzeba komuś jednak coś dać, czyli jeżeli coś oczekujemy jakiejś pomocy z zewnątrz, to niestety musimy oddać wszystko też z siebie dać, żeby po prostu pomóc również innym, tym, co oczekują naszej pomocy.
Mhm. Jeśli chodzi o finansowanie zakupu nowego sprzętu do zakładu radiologii, to myślicie o starostwie, czy też myślicie o, no nie wiem, ministerstwie, fundacjach, tego typu organizacjach?
Nie. Znaczy w tej chwili myślimy tylko i wyłącznie O starostwie. Mamy nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby pilnej już, bo są inne potrzeby, gdzie w tej chwili jest wymóg, tak jakby rozporządzenie ministra zdrowia, jakby wymogi tego rozporządzenia są takie, że z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego roku obligatoryjnie wszystkie szpitale, które mają w swoich strukturach szpitalny oddział ratunkowy, muszą mieć swoje lądowisko, bądź w takiej odległości lądowisko, żeby transport ze szpitala do lądowiska nie był dłuższy jak pięć minut.
Mhm. Mhm. Mhm.
W związku z tym my właśnie staramy się o pieniądze unijne.
Mhm.
W tej chwili jesteśmy po przetargu na projekt na lądowisko. Będzie to lądowisko nad budynkiem administracyjnym. Na pewno będzie to wysoko, ponieważ tutaj wszyscy ci, którzy tam się znają na tym i chodzi o pogotowie lotnicze, wyrazi zgodę dopiero wtedy, kiedy te pomiary są jakby takie, które wskazują, jaka ma być wysokość, jaka odległość i tak dalej.
Mhm.
Dlatego zdecydowaliśmy nad tym budynkiem, bo są inne plany jeszcze nad budynkiem szpitala, w dalszej kolejności rozbudowa bloku operacyjnego.
I to było moje kolejne pytanie, co z blokiem operacyjnym, bo też się mówiło, że jest ryzyko.
Tak, przedłużył się okres, wydłużyli na do końca siedemnastego roku. Pilniejsza sprawa jest teraz to lądowisko i doposażenie szpitalnego oddziału ratunkowego. I tu jest na to projekt, startujemy do tego projektu. Mamy nadzieję, że wygramy konkurs.
Mhm.
No i do końca tego roku będzie i lądowisko, i doposażenie S O R-ów w niezbędny sprzęt medyczny.
Mhm. A jakie jeszcze zagrożenia są dla szpitala? Zawsze dyrektor, e, dyrektor Andrzej Sawoni mówił o nadwykonaniach.
Staramy się, żeby te nadwykonania jednak nie były.
Mhm.
Tak regulować yy, przyjęciami jak do szpitala i jednostkami chorobowymi, żeby jednak to, co można, to żeby jednak yy, zrealizować w ramach kontraktu.
Mhm. Pani dyrektor, jest Pani osobą wykształconą, bo, bo jest Pani magistrem. Magistrem czego?
To znaczy, ja w ogóle jestem magister pedagogiki opiekuńczo-wychowawczej z promocją zdrowia. Jestem licencjatem z pielęgniarstwa i mam studia menedżerskie z zarządzania, prawo, administracja, zarządzanie. W międzyczasie, bo to nie jest tak łatwo od razu zostać dyrektorem, prawda? Niemniej jednak nie dlatego akurat podnosiłam te swoje kwalifikacje, tylko była taka możliwość, widziałam taką potrzebę i na poprzednich stanowiskach też był wymóg, żeby mieć specjalizację bądź studia podyplomowe z zarządzania.
Mhm.
Tak naprawdę studia podyplomowe z zarządzania to może wyglądało to śmiesznie, bo jak je kończyłam nie tak w odległym czasie, to nie myślałam o tym, że one mogą mi się przydać tu na moim stanowisku, że jest taki wymóg, żeby mieć te studia.
Tylko zupełnie dlatego, że byłam pielęgniarką naczelną, więc nie ma, nie mam specjalizacji, no to trzeba mieć studia z zarządzania.
Mhm.
No, na dziś, dzień dzisiejszy to właśnie te studia z zarządzania byłyby potrzebne, tak.
Wychodzi Pani ze szpitala, czas wolny, w jaki sposób Pani
Do domu, szybko do domu, <laughs> tak, do rodziny, do męża, do dzieci, tak.
do domu, do rodziny, mąż, dzieci?
Mam córkę, która jest z nami, mieszka, jeszcze y, studiuje w systemie zaocznym psychologię, jest na, y, pią-, na czwartym roku, także jeszcze troszkę. Y, dwoje dzieci mam poza domem, czyli syn mieszka w Warszawie, skończył Politechnikę Warszawską, Wydział Informatyczny, córkę w Olsztynie, y, zamężną, wnuczka, który ma cztery lata.
O.
Jestem w ogóle szczęśliwa, że jestem babcią. I w ogóle mam, y, tak szczerze mówiąc, to jestem szczęśliwa w swojej rodzinie. Bardzo dużą wagę przykładam do rodziny właśnie, może z racji tego, że jestem kobietą, prawda? I no, tak jak mówię, wracam z pracy.
A czas na jakieś pasje zostaje, czy już praca i rodzina i już więcej czasu nie ma?
Y, znaczy na pewno jest y, działka, na pewno jest y, książka, na pewno jest y, latanie po stronach takich różnych, niemniej jednak y, interesuje mnie również ziołolecznictwo. I tak jak to kobieta od czasu do czasu coś dobrego ugotować, ale muszę powiedzieć, że bardzo dużo w domu gotuje mój mąż.
Mhm. Bardzo dobrze.
Lubi to i muszę to powiedzieć, bo on, należy mu się to właśnie tak, że jest, pomaga mi we wszystkim, jestem, czuję się bezpieczna, nie ma takiego problemu, że muszę gdzieś wyjechać, że jakieś szkolenie, konferencja, czy nawet jak kończyłam te szkoły, bo dużo w systemie zaocznym się kończyło pracując, prawda?
Mhm. Pani dyrektor. Mhm. Mhm.
Bo skończyłam studi- nie studia, a szkołę pielęgniarską w Płocku, bo to były podyplomowe takie studium medyczne i od tamtej pory pozostałe były zaocznie, a jednak to jest poświęcenie jakby dla rodziny, bo były dzieci, bo był mąż, a ja byłam poza domem.
Mhm. Pani dyrektor, w takim razie wszystkiego dobrego życzymy, czasu na realizację swoich pasji, czasu dla rodziny i szczęścia, kreatywności w zarządzaniu szpitalem.
Dziękuję bardzo, a ja skorzystam z tej okazji i również dla wszystkich mieszkańców miasta, powiatu, ale nie tylko, chciałam złożyć w tym roku dwa tysiące szesnastym dużo zdrowia życzyć, pomyślności, spełnienia marzeń, dobrych dużo i mądrych, odważnych decyzji.
Dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.